Dobra, myślę, że przy okazji dopowiemy coś. Nie będziemy za zbyt siedzieli i truli wam o, o, o różnych pierdołach. Tylko na bieżąco pokażemy wam akcję grubą. Nie, Przemo?
Może się uda najeść.
Tylko, tylko rybki. Nawet mi nie mów, nie?
No zobacz, dokładnie.
Kurwa, dziewiętnaście siedemset, nie?
Czy osiemset, no jakoś tak. No trochę zabrak.
Nie wiem, dziewiętnaście... Powiem, w sumie bym powiedział nawet dziewiętnaście sześćset ma równe.
dziewiętnaście siedemset,
sześćset, osiemset i dwadzieścia. dziewiętnaście sześćset.
dziewiętnaście siedemset. sześćset?
sześćset, no. Ja pierdolę. Ale wydłubię, wydłubię ją tam, nie? Wydłubię, Przemo.
Wiem. Wiem.
Zabrakło jej dosłownie trzysta gram, czterysta gram do dwójki z przodu i bym strzelił hatryka. Ale Maciej Dzik się nie poddaje. Na pewno jeszcze dwudziestka wejdzie i próbuje swój rekord, łapiąc trzy dwudziestki na jednej zasiadce.
Czemu nie dwudziestkę?
No ale właśnie chciałem powiedzieć, że opuszczamy się, nie?
Schodzimy na psy normalnie.
Jo, schodzimy na co, nie wiem co się dzieje, Przemo. Oj, będzie koło dwójki, nie? <laughs> Dwójka zaraz, zaraz obok jedynki. <laughs>
Bardzo mnie cieszy ta ryba po naprawdę takiej nieprzeciętnej walce. Udało się wyciągnąć. Tym razem kraka. I to ze środka wody. Wytrzymałem to, bo już miałem parcie na zmianę, jedno branie przez pięć dni. A tu się pojawia piękna ryba. Czasem warto trzymać się swoich założonych tematów. Coś pięknego. dwadzieścia pięć siedemset. Piękna wisienka. Okej. Super.